Witam Was 24 lipca 2024 roku. Jest godzina 3:39, czyli moja ulubiona pora wstawania. I co dzisiaj robimy? Jedziemy dzisiaj do Tczewa. Tak się wymawia. <laughs> Nie lubię wymawiać tej miejscowości. A po co tam jedziemy? Bo jedziemy oczywiście z Czarkiem.
Cześć.
Jedziemy po konsolę PS2. Taka klasyka. Mówiłem już Wam w ostatnim odcinku o tym. I właśnie dzisiaj jedziemy sobie zakupić taką konsolkę. Pobiegamy przy okazji po placach zabaw. Zobaczymy, ile nam się na paliwko zwróci. Także bądźcie z nami. No i mamy, odwiedzamy pierwszy dzisiaj obiekt. Dosyć spory. Nie spodziewam się tutaj rarytasów, bo jest to miejsce na uboczu. A i muszę Wam powiedzieć, że z Brodnicy się pomyliłem. Tam było 191 monet, a więc jest rekord. W domu policzyłem. Na tej chwilę mam jakieś 1500 monet tego miesiąca i dokładamy 3 kolejne. Do tamtych trzech dorzucam 10, jakiś napis. Jestem pod moją ulubioną huśtawką, a nawet ulubioną. I wiem, że mam już tutaj sygnał. I to taki na 2 ziko. No, pierwsza dzisiaj dwójeczka, oby nie ostatnia. Czyli 14. monetka. No i dupa, tylko jedna moneta. No i dobrze, ale za to dwójka.
Obiekt skończony, jest 5:21, a razem mam 23 monety z tego jednego miejsca. Jest druga dwójeczka. 5:32. Jestem na drugim obiekcie, zobaczcie, między blokami. Nie jest za duży, ale tam zaraz obok jest kolejny, czyli mamy dwa mini obiekty obok siebie. No nie takie mini, no tak czy siak zaraz je na szybko zrobimy i dorzucimy coś do tych 23 monet. Co prawda nie jadłem dzisiaj śniadania, ale chyba raczej się nie skuszę na to sushi. Ja pierdzielę, komuś się przejadło. Dobra, obiekt ze żwirkiem po prostu bieda. Nic nie było. Tu patrzcie, jakaś taka pineska duża. Ale lecimy na obiekt numer 2. On też jest w sumie ze żwirkiem. No a może tutaj już będzie. No na razie wciąż mam 23 monety. No nie spodziewałem się takiej bidy tutaj. Takie ładne place. Dokładam perłę, 4 monety i takie opakowanie śmieszne. A więc mam 27 sztuk na tę chwilę. No nie chcę gubić na tym żwirku. Trzeci obiekt w oddali, zobaczcie. No wydaje się, że będzie bogatszy niż ten ostatni. No na pewno będzie bogatszy. Tam były tylko 4 monety. Mamy ich 27 i brykamy dalej. Zrobiło się 35 monet, a jeszcze mam pół obiektu do zrobienia. 6:09, obiekt skończony. Był on niewielki, ale dał. Kolejne monetki, zobaczcie, razem mam ich 49 sztuk. Także specjalizacja w pozyskiwaniu hurdowym monet już jest. A ja idę się przespać na hamaku. Dobra, dajcie mi jakąś godzinkę, obudźcie mnie o 7:00. Idę się przespać. No dobra, a my mamy kolejny obiekcik. Ile? 20 minut roboty. Zobaczymy, co dojdzie. 10-20 groszy. No tak, 20. Kapsel. Znów 10 groszy. Jakiś taki sygnał. Patrzcie, tu jest 10 gry. Dobra. Pół placu zrobione, a ja mam 54 monety. Wpada piątunia. 6:40. Placyk zrobiony i mamy 68 monet. Dwójeczka, złotóweczki. Pięknie. No i mamy, zobaczcie, Hulka, jakąś Fifę czy inną grę. Nie, to nie jest FIFA, no nieważne. Jest Sony PlayStation 2. Do tego dwa pady, jeden oryginalny, drugi nie. Lecimy do domu rozkminiać naszą starą, nową konsolę. Wracając z Tczewa, <laughs> trudno się to wymawia. Widzę tutaj, że jestem w Nowem nad Wisłą, więc nie omieszkam zrobić tego maleńkiego placyku zabaw i być może obskoczę tą niewielką plażę. Na placu zabaw ani jednej monetki, ale tu mam sygnał na 2 złote.
No i patrzcie, jest dwójeczka. No powiem wam, że jestem pod wrażeniem. Plaża czyściutka, tylko dwie monety, tutaj jakieś grosze doszły i tylko dwa kapsle na całej plaży. No, szacun za to. A odnośnie tych gier, konsol, tak jakby wam coś wpadło fajnego, to pamiętajcie o mnie i o Cezarym. Chętnie odkupimy w dobrej cenie, nie za miliony, konsole i ciekawe gry na Sony PlayStation 2 i tak dalej. Teraz kolejny zakup to będzie Xbox 360. Witam Was 25 lipca 2024 roku. Jest kolejny dzień, a raczej kolejna noc, 3:32. Moja ulubiona pora. Dzisiaj wpadłem na pomysł, że pojadę sobie do Bydgoszczy. Do Bydgoszczy będę jeździł. <laughs> W celu eksplorowania wszystkich placów zabaw, jakie napotkam po drodze. Co wy na to? Tam mnie jeszcze nie widzieli. Nie wiem, czy cokolwiek tu zobaczycie, ale po drodze do Bydgoszczy, w takiej miejscowości, znalazłem obiekt, który na szybko zrobię i jadę na samą Bydgoszcz. No trochę tego placyku tutaj jest. Wiem, że nic nie widać. Ja pierdzielę, mam 9 monet, ale za to jakich? Jest 4:23, a ja już ustrugałem 20 zł. <laughs> Kto rano wstaje? 4:30. Ja w tej chwili mam 14 monet, jakieś 22 zł około i uciekam dalej. No i jestem w drugim fajnym miejscu. Obiekt też nieduży, niepozorny, ale jak widzieliście przed chwilą, pozory mylą. No i czasem bywa, że człowiek przyjeżdża po jedną monetę zaledwie, ale za to piękną monetę, 2 ziko. Kolejny kawałek piasku. Jest to trzeci obiekt dzisiaj, między blokami. Tu jest kawalątek i tam dalej. Zaraz to szybko zrobimy. Na tę chwilę mam 29 monet. Takie autko. I na deser zostawiłem sobie okrągłą huśtawkę. Oho, jest pierwszy sygnał spod huśtawki. Jeden grosik. Tu będzie chyba złotówka. W okolicy huśtawki. Nie, nie będzie złotówka. Kolejne sygnały. To jest sygnał na 5 zł, ale taki niepewny. Kawał ołowiu, zobaczcie. Jakaś kula wystrzelona. I jeden grosik. No a więc kiepsko. Jest ostatnia szansa. Sygnał na złotówkę. Od samiutkiej huśtawki jest ziko. Nie ma tragedii. Mam 32 monety. Chciałem powiedzieć niestety, ale szedłem i na oko zobaczyłem 33 monetę. 20 gry. Ale czas pędzi. 5:33. Ja mam 33 monety. Wszystko się zgadza. I nieduży obiekt między blokami. Zaraz go zrobimy na szybciora. Będziemy szukać dalej.
O, tu jest plac zabaw, a tu po lewej stronie jest takie duże miejsce do fiflaków. No, ostrzę sobie zęby. Ten niewielki placyk oddał 4 monety i jakiś kolczyk taki gówniany. Dobra, lecimy na miejsce do fiflaków. No, koniec świata, słuchajcie, takie piękne miejsce, a oddało tylko 1 grosz. Uciekamy dalej. Ale mural ciekawy był. Nie wiem, czy zauważyliście go. Powiem wam, że coraz trudniej wyhaczyć porządne miejsce, takie sensowne, bo są takie z dupy te place niektóre, ale udało mi się. Bardzo fajny obiekt, dosyć spory, pół godziny roboty. No mam nadzieję, że coś dojdzie, bo na razie kiepsko, chociaż kwotowo nie mogę narzekać. Ale co, ja nigdy nie narzekam. <laughs> Wam się tak często wydaje, że ja narzekam. Dobra, zaczynamy tę zabawę. Nadrobiłem sobie, mam jakieś 53 monety. Pierdzionek, cały złoty z żelaza i piąteczka. Elegancko. Jakieś 20% obiektu dopiero zrobiłem. Biedniejsza połowa placu zrobiona, ta prawa. Teraz idziemy na lewą stronę i mamy 66 monet jak do tej pory. 72 monety, stara pineska, ale mam ładny sygnał. Chyba na 2 złote. Oczywistość. Super. Kolejne sygnały, ale już mniej ciekawe. Jak zwykle wsówka do włosów. Wpada taka spineczka do włosów dziecięca w kształcie lizaka. Zawieszka w kształcie misiaka i przeszło 80 monet. Kolejna garść moniaków, już nawet nie liczę, bo mi się nie chce. Spod tej huśtawki te świeżutkie wychodzą. A jeszcze chwila i będę kończył ten obiekt. To same sygnały na groszaki szajs metalowe. Tych groszaków z szajs metalu będę miał najwięcej. A to przez to, że chodzę bez dyskryminacji, jak już wiele razy powtarzałem. No ale piątek w tym wyzwaniu też niemało się trafiło, wam powiem. Chodzi o 5 złotówki oczywiście. Jest punkt godzina 7, a ja znalazłem taki przepiękny obiekt w środku lasu, w takim parku. No mega klimat tu jest, patrzcie, jaka rzeczułka przepiękna. Z magnesem by tu połaził. <laughs> Ale to fajnie wygląda. Spójrzcie. Nie no, piękny widok. Ale klimat. Ja. Dobra, tu mamy tyrolkę. Zaczniemy od niej. A po prawej stronie mamy takie tam różne placyki. Oj, będzie się działo. Czuję, że tu będzie na bogato. Oczywiście mogę się mylić. Dobra, odpalamy Legenda. Tu wyłączam dyskryminację z A na C, bo oszaleć idzie. Nie ma sensu.
Na tę chwilę mam przeszło 90 monet, czyli tragedii nie ma. Jakiś brzydki sygnał przybijający przez dyskryminację. No bo to kapsel, po cholerę to kopiesz, człowieku. Nie dosyć masz kapsli. Niepokojąca cisza w słuchawkach kazała mi wrócić do ustawień z dyskryminacją na A żelaza. W ten sposób uzyskałem 3 nowe monety. Taki dziabąk, o, elementy tyrolki. Teraz jestem w okolicy takiej ściany wspinaczkowej. Obejdę ją dookoła. Zobaczymy, jaki to przyniesie efekt. Tu już pierwsze sygnały konkretne. O panie, jest to złotóweczka. 50 gry i była taka czapeczka zakopana, NASA. Sygnał dawała na sprzączkę. <laughs> Tu była pod piaskiem. No masakra. Ależ to miejsce z daleka czuć monetą. Dokładam 16 kolejnych. Kończę plac. Dokładam 4 moniaki i wchodzę na taką miniaturkę placu. Na razie miniaturowy plac oddaje miniaturowy urobek. 3 monetki. Same groszaki. I kolejny grosik. I tak do usranej. I jeszcze jeden grosik. Tym razem 5 groszy. Dobra. Ja kończę ten mały obiekt. Zobaczę jeszcze chyba poszukam jednego placu zabaw. I koniec na dziś. 5800 kroków, a więc dosyć zacnie. Jak na tę porę. 7:37. Samochód mam jakieś 250 metrów stąd. Albo i 300 metrów, no nieważne. Lecę z tego przepięknego miejsca. Sakwa mi już ciąży od tych śmieci i monet. No i dobrze, tak ma być. Ulica Nakielska, tutaj byłem. No, przynajmniej wiem, gdzie byłem. Dobra, tak sobie postanawiam, że będzie to ostatni dzisiaj plac. Jest godzina za 12 ósma. Przede mną jeszcze droga do Grudziądza. A więc to są godziny, w których ja właśnie urzęduję. Później zaczynają schodzić się ludzie, dzieciaki i tak dalej. Nikomu nie chcę przeszkadzać.
Placyk na pół godziny góra, no może 20 minut roboty. Aż wyszedłem z tego placu, żeby wam pokazać. Zobaczcie, przewijak. Wow, widzieli takie coś? Niesamowita rzecz. Pierwszy raz widzę przewijak w okolicy placu zabaw. No ktoś pomyślał. Super sprawa, co? Tu pan gołąb przyszedł popatrzeć, jak mi idzie. A idzie mi całkiem nie najgorzej. Kolejna garść drobniaków. To mówi, że mam iść na plażę, tam więcej znajdę. Okej, ja wolę plac zabaw. Patrzcie. Dokładam znów. Piątka, dwójka, złotówka. No na bogatość. Sorry, że nie zrobiłem wam podsumowania, a więc mówię 156 monet na kwotę 53 zł, także zacnie. Ale teraz tak z innej beczki jadę na spotkanie z widzem z Łasina, ze Zbyszkiem. Ma dla mnie jakiś towar na pchli targ, także już się cieszę na to spotkanie, zaraz zobaczymy, co on tam dla mnie przygotował. Także bądźcie ze mną. Powiem wam tak, Zbyszek mnie po prostu rozwalił mózg. A tam takie rzeczy troszeczkę mam, wiesz, niedużo tego, jak ja to zobaczyłem, pół samochodu towaru, ja pierdzielę, przepiękne rzeczy. Także nie będę nawet z piwnicy wyciągał kartonów z towarem na tą niedzielę, wezmę to, co dał mi Zbyszek. Nie no, jestem, Braszku, tobie mega wdzięczny. No same rarytasy, jak dla mnie to jest kosmos. Jeszcze raz nie znajduję słów. Dzięki tobie, Zbyszku, i żono Zbyszka. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie. Witam was 26 lipca 2024 roku. Na dziś pomysł jest taki, żeby wejść do wody na nasze kąpielisko i podejmę drugą próbę odzyskania okularów, które zgubił pewien mój widz. Bo ostatnio jak byłem, to mi się nie udało. Ale dostałem drugiego maila z precyzyjnym namiarem na te okulary. A więc 4 metry od pomostu i głębokość do szyi. Nie, zobaczymy. Jak się uda, to się uda, jak nie, no to trudno. Ale piękny widok, zobaczcie, jaka piękna sarenka.
Zanim wszedłem do wody, to zrobiłem plażę tak na szybko. Padło jakieś 4,30, 20 eurocentów, a ja lecę do wody. Pierwszym wodnym sygnałem jest taki zdechły grosz. Drugi sygnał to kapsel, ale spójrzcie na ten kamień. Jest bardzo ciekawy. Takie warstwy ma. Tym razem water sygnał przyniósł 50 gry. I drugie dzisiaj z wody 50 gry. To był sygnał na 2 złote, też przy rowerku wodnym. Jest 2 ziko. Tu już jakieś 7 zł uzbierałem. Sygnał był mocno nijaki, bo to jest pierdzionek. Gdyby to był pierścionek, to sygnał byłby ładny. Sygnał numer 20, taki na 10 groszy. No i mamy. Ostatnio to spodnie rozdarłem. <laughs> Pamiętacie? Sprawa jest, bo tutaj gość do mnie pisał maila, że 4 metry od brzegu po szyję zgubił okulary korekcyjne i prosił mu, żebym pomógł mu je znaleźć. Także to pana informuję z grzeczności, że trochę się pokręcę tutaj, tak?
Proszę bardzo.
Żeby pan nie był tam, wie pan, nie?
Śmiało.
<laughs> Bo muszę do samej szyi, bo kurczę, ostatnio próbowałem, tak jak pan widział, nie znalazłem, no ale mi dzisiaj...
Dobrze pan trafił, bo akurat ryby nie biorą.
No, to może jak zruszam dno, to się zlecą, poważnie, bo one reagują. Ja często okonie mi to latają koło tego. Dobra, dzięki. No i dobra. Kulturalnie poinformowałem pana, że będę realizował zlecenie. Będę bardzo blisko jego spławika, ale jak słyszeliście, panu to nie będzie przeszkadzało, a nawet gdyby panu to przeszkadzało, i tak bym to zrobił, gdyż jest to kąpielisko miejskie. Zaraz ściągam kamerkę, idę na głębinę po szyję, a tu zobaczcie, jakiś kulturalny człowiek wyrzucił puszkę do wody. To to poleżało. No masakra. Dobra, nie ma tych okularów, nie wiem, gdzieś tam między rośliny się dostały, to nie na moje nerwy.
No bo tam kolega jemu zgubił tutaj.
Aha.
Tu wpadł mu do wody gdzieś, nie?
Aha, no to jak znajdę, to dobra, to zostawię na tym, na pomoście, nie?
No.
Bo jeżeli jakaś tam przelotka była, to się złapie za ten.
Nie.
Wszystko, co znajdę, to tutaj będę zostawiał.
Dobra.
Spędziłem dość dużo czasu na głębinie. Wpadło parę złotych i zobaczcie, z ciekawostek i pierścionek. Jakiś taki żelaźniak. O proszę, panu wędkarzowi dosyć dobrze idzie. To już chyba czwarta ryba. Od kiedy zruszałem dno, to zaczęły brać. Przedtem mu nie chciały brać. Tak to się odbywa. Jest tak cicho w wodzie, że kaczki aż posnęły. Zobaczcie, to cztery kaczuchy śpią. A niech sobie śpią. W międzyczasie jakieś wpadają monetki, już wam nie pokazuję. Co tu ciekawego. 50 groszy mi wpadło przed chwilą. Jakaś gałązka. Nogami wyczułem. <laughs> Ale wam powiem, że jest relaksik w wodzie. Czuję się prawie tak zrelaksowany jak te kaczki. To ile rybek dzisiaj poszło już? Z 5, 6? Jak słabo, ładnie. To co, bywało lepiej? No proszę.
Na ten rok mi wystarczy, bo jutro już odjeżdżam.
<laughs> Aha, no to ładnie. Taka kokardka dziewczęca na oko. Patrzcie, a co to za ptaszek tam się wygrzewa. Na samym brzegu w wodzie stoi. Jakiś taki nietypowy. <laughs> Nie jest to na pewno gołąb. Nie znam się na ptakach. A nawet dwa były ptaszki. Uciekły sobie. No i dobra, odechciało mnie się już łazić. Plan jest taki, że jadę na siłownię. A co po drodze mi się urodzi w głowie, to inna sprawa. Zobaczymy. 12,50 z groszami. Nieco śmieci, to mnie niepokoi. Zobaczcie, są trzy baterie. Bida, panie, że tak powiem. A monetowo ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. A ja co? Plan jest taki, żeby jechać na siłownię. Teraz sobie wypiję kawkę z termosu i pomyślę, czy dojadę na tą siłownię, czy polecę na place. Sam jeszcze tego nie wiem. A wracając do tych okularów zgubionych, no to naprawdę nie wiem, o co chodzi. Niby do szyi, ale wiesz, ty masz wzrost może większy ode mnie, pewnie tak. U mnie do szyi, to u ciebie pewnie do klaty. I tak wiesz, dlatego nie znalazłem pewnie. Tak tłumaczę się tutaj widzowi, który mi zlecił odnalezienie okularów. Zrobiłem co mogłem. To już trzecie podejście moje było pod te okulary. Także nie udało się niestety. No decyzja mogła być tylko jedna. Dorzuciłem do 42 monet. Jakieś takie dziabągi dziecięce. Robię sobie przerwę do końca lipca z siłowni. Tak postanowiłem. No i mamy na tę chwilę równo 50 monet, bo za chwilę kończymy też nasze wyzwanie monetowe w tym miesiącu. Z 50 monet zrobiło nam się 67 i zobaczcie, taki kluczyk Serce skradłem komuś. Na tę chwilę mam 72 sztuki i z bojowym nastawieniem atakujemy karuzelkę. Tutaj zawsze jest ciekawie. Jak na razie cisza. Niepokojąca cisza. Chyba tu jakieś groszaki leżą z szajs metalu. 2 grosze. Super. No, sygnał. Albo żółte grosze, albo 5 zł. No nie, 1 grosz. No piąteczka dawno nie wpadła, przydałaby się. Teraz ładny sygnał jest, ale to tylko 10 groszy. I kolejny grosik. Bieda edition coś pod tą karuzelą. Już się nieco pogubiłem, ale mam na pewno 80 monet jak do tej pory. 85 monet i taki brokatowy słonik. Na szczęście. Na szczęście to ja już kończę, bo słonko zaczyna w dynie piec. Mam równo 90 monet. Jest godzina 9:30. 9:30 to dla mnie późne przedpołudnie. Dlatego kończę. O tej porze już praktycznie nie łażę. Z tymi dzisiejszymi monetami będzie razem około 1800, tak mi się wydaje. Jeszcze w domu policzę. Nie wiem, czy słyszycie tam, <laughs> jak się szklane przedmioty przemieszczają. Bo ja jadę na pchli targ. Bo jest niedziela, więc jadę zarobić parę groszy, ale tutaj deszczyk pada. Mam nadzieję, że przelotny ten deszczyk. Bo jeśli nie będzie przelotny, no to kiepsko może być. No tak gdzieś jakiś zacnie. Jest tak jak lubię. Środek nocy. A i tak ciekawe, czy będę pierwszy. Bo ostatnio to różnie z tym bywa. Zawsze bywałem pierwszy, a teraz ostatnimi czasy w tym roku to drugi, trzeci albo i czwarty. Ludzie się zmądrzyli i coraz wcześniej przyjeżdżają. Już widzę kątem oka 3 samochody. Ja pierdzielę. No i dochodzi 4:40. Ja ze swoim bajzlem już rozłożony. Zobaczcie, ile tego dzisiaj jest.
Dużo towaru dostałem właśnie od Zbyszka, widza mojego. Dziękuję Ci jeszcze raz, Zbyszku. Nie wiem, czy cokolwiek tutaj widać, pewnie nie. Ale później się jeszcze raz przejdę za dnia, że tak powiem, jak będzie światło. Tu piękne rzeczy, zobaczcie. Ten słonik robi wrażenie. No niewielu jest dzisiaj sprzedających. Raz, dwa, trzy, cztery. Pan Krzysztof piąty i Basia szósta. A ja siódmy. Tak to wygląda o tej porze. Tu jest stoisko Basienki. Zobaczcie, jakie piękne przedmioty ma. Reprodukcje, sztuka użytkowa. Spójrzcie, ząbkowice, rybki, pipki, takie tam rzeczy.
Ale dzisiaj jest fajnie, bo się nie wkurzy.
Zobaczcie. Deszczyk popaduje, a my tutaj czekamy na klientelę. Spójrz na tą lampę. Jest przepiękna, cała z mosiądzu, ale ja nie o tym. Patrz na ten patent. Magnes neodymowy z firmy Mactom od Tomasza. Zobaczcie, jak fajnie się sprawuje. On jest tak silny, że spokojnie utrzyma nawet 3 razy taki ciężar i się wcale nie boję o to, że to spadnie. Fajna rzecz. Także jak będziecie chcieli takie cwancyki, to piszcie do Tomka. Firma Mactom. U niego też kupuję swoje magnesy neodymowe, walcowe, jak pewnie wiecie. Dochodzi 9:30, zobaczcie, ja już jeden stół mam wolny, a więc coś tam się sprzedało, mimo brzydkiej pogody. Deszczycho się rozpadało, nie chce przestać. Zobaczcie, sprzedających jest nie za wielu, ale i tak więcej niż kupujących. Tragedii nie ma. Parę stówek już wpadło. 11:02, ja już spakowany, zobaczcie, ludzi już nie ma. Pogoda nas pogoniła. Tutaj tylko to, co wytrwali, to zostali. <laughs> Ale o dziwo jestem zadowolony z otargu. Nie będę mówił ile, ale jest zacnie. Także nie ma zasady. A ja uciekam przed siebie.